Yo, T, Z, A, C, H, A. W życiu są momenty, te ciężkie zakręty, niecodzienne sprawy, świat jest przeklęty, są w nim natręty, którzy mają rozum niepojęty, za zabijanie mają patenty, trzeba ich unikać, w ich życie nie wnikać, nie wolno kusić losu, trzeba mieć na życie sposób, śmierć dotyka wielu osób, ta niecodzienna sprawa codzień się zdarza, wciąż powtarza, ludzie chodzą do ołtarza, gdy ktoś umiera, skąd wiemy, czy nie zdarzy się to teraz, strata bliskiego zostawia w sercu dziurę, nie cofniesz czasu, nawet chórem przecieli już swą istnienia strunę. Dbaj o siebie i innych, szanuj naturę, miłuj bliźnich, żeby nie szukać winnych. Od zrobienia krzywdy ta pamięć zostanie. Zostałeś na świecie sam jak palec, spotkasz się dopiero z nimi, gdy skończy się twój życia taniec. Czacha, niecodzienne sprawy. Elo.